Did you have fun playing with the animals?
Tak, bardzo dobrze się bawiłam, bawiąc się ze zwierzętami. Ale to nie koniec, mamy jeszcze jedno zwierzę, którym się dzisiaj pobawimy. Witajcie, ja jestem Marta Tarasiuk, a owe zwierzę to... No Rafiki, nie zacinaj mi się teraz w tej chwili.
Lion.
Dokładnie, lew.
Oh, <laughs> lion cubs are so cute, but they are always getting into trouble.
Małe lwiątka są takie urocze, ale zawsze pakują się w tarapaty.
Where are all the lion cubs?
They're hiding. We have to find them.
8 little lion cubs are hiding here. Can you find them?
8 małych lwiątek się nam tutaj chowa. Czy uda nam się je odnaleźć? Mamy jedno! Mamy drugie, wygląda trochę jak Witani. Mamy trzecie. Czy to jakiś krewny Kovu? O, gdzieś tu jest czwarta. Ale ładna lwiczka, śliczna. O, jaki uroczy, wygląda jak krewny Nali. Ale ma ryk, to mała taka. Uff. Takie małe, taki ryk ma. O! Jaka śliczna, złota, ciekawe.
There's only one more cub to find.
Tylko jedno nam zostało. Wow, klon Kovu. Wow.
Way to go!
Że jesteśmy najlepsi w znajdowaniu lwiątek, nikt nas nie pobije. Znowu się pochowało. Popatrzcie, to te mała Witani. A tu jest blond Kovu. Tym razem nikt się nie chowa na drzewie. O, tu się ktoś chowa. O, to ta z najlepszym rykiem. A to jest jakaś mała pomarańczka. Nie ma jaśniejszego brzuszka, to rzadkie na lwiej ziemi. O! Może to jest jakieś dziecko Mitu? Może Mitu... A może to sam młodszy brat Nali? I to zaginiony brat bliźniak Kovu był.
There's only one more cub to find.
Okej, tylko jedno się jeszcze przed nami chowa. Zaraz je znajdziemy. Gdyż jesteśmy najlepszymi poszukiwaczami zaginionego lwiątka. A, sukces!
They're roaring because they're happy you found them all.
A, ryczą, bo są aż takie szczęśliwe, że znaleźliśmy je wszystkie. Cześć, Kowie W numer 2. Cześć, piękny ryku, który przeraża słonie. Cześć, złotko.
Cześć, pomarańczko. O, jaka śliczna mnie Witani. O, jaka piękna. To lwiątko wygląda troszeczkę jak było ze złej ziemi, bo jest takie szare, albo może troszeczkę jak ta Sarabi. A to jest Mitu.
There's only one more cub to find.
Okej, tylko jedno nam zostało. A, pięknie.
Wow!
Pięknie ryczały. To może teraz przejdziemy na ciut trudniejszy poziom?
Play on the medium level.
Poziom średni. Zobaczymy, czym się będzie różnić, bo teraz musieliśmy tylko znaleźć lwiątka.
Now they're gonna hide again.
There are 6 lion mommies and their cubs hiding around here. Match the mommies and cubs that look alike.
6 mam i 6 lwiątek się tutaj chowają. Połącz lwiątka i mamy, które do siebie pasują.
Can you find the mommy that looks like that cub?
Mamusia, która wygląda jak pomarańczka. Nie, to nie jest mamusia.
Can you find the cub that looks like that mommy?
A to jest blond Kovu. Nie, nie, nie. Ty jesteś... O! Witani! <laughs> Cześć, Witani! Okej, pomarańczka, widziałam pomarańczkę. Okej. Widziałam jej dziecko. Okej. Widziałam jej mamę. Nie, to nie jest jej mama. Tu.
Do you remember where her cub is hiding?
Pamiętam, przed sekundą w nie klikałam. O! Witani znalazła Witani. Sukces. Jest. Znalazłam prawdziwą matkę Kovu.
You only need to match one more mommy and her cub.
Zira zabrała jej Kovu. A to jest jej siostra. To jest Kovu prawdziwy.
How'd you find them all so fast? You're really good at this.
Znalazłam ich wszystkich tak szybko dzięki mocy bycia 30-letnią kobietą. <laughs> Albo osobą niebinarną. Jeszcze nie zdecydowałam, okej? To jest skomplikowany temat. Gdzie są? Powinnam się skoncentrować. Nikogo nie znajdę, jak się skoncentruję.
Don't forget, you're looking for the cubs and mommies that look alike.
Wiem, szukam, co są do siebie podobni, wiem. Ci nie są do siebie podobni.
Do you remember where her cub is hiding?
No właśnie nie. O, jest. Witani znalazła Witani. Czy ja widziałam twoje dziecko już przypadkiem? O, twoje na pewno widziałam.
I know they're out there.
Też wiem, że tam są. Nie, nie ciebie! A!
Do you remember where her cub is hiding?
Tak, przed sekundą je widziałam.
Widziałam twoją mamę, nie? Gdzie ją widziałam? Nie tu. Zdecydowanie tu. Okej, Kovu i prawdziwa matka Kovu. Której Zira go zabrała. Już macie headcanony moje.
Do you remember where her cub is hiding?
Gdzieś tutaj, któryś z tych trzech łapek.
Don't forget, you're looking for the cubs and mommies that look alike.
Tak, wiem, szukam lwiątek i ich mam, które wyglądają podobnie. Wiem, wiem. A, najlepszy ryk. To twoja mama jest tutaj, nie? Nie. Twoja mama jest tutaj.
You only need to match one more mommy and her cub.
Okej, jeszcze tylko jedną parkę.
Do you remember where her cub is hiding?
Tak! Jest już tylko jedno miejsce, w którym mogłoby być.
You got 'em all.
Okej, ostatnia próba. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. O.
Where are all the grubs? All I see are lions.
Did you say lions? Pumbaa, I didn't know there were lions out here. We'd better hide.
Timon, dlaczego boisz się lwów? Jestem pewna, że to Simba powiedział wszystkim, ją, to mój przybrany ojciec adoptowany, nie zjadajcie go. Nie, ta dwójka nie wygląda podobnie. Nie, też nie.
I know they're out there.
Tak, wiem, że są, nawet mam oznaczone łapkami, gdzie są. Trzeba mieć specjalny talent, żeby ich nie znaleźć.
Don't forget, you're looking for the cubs and mommies that look alike.
Wiem, które są do siebie podobni. Wiem, szukam podobnych, wiem. O nie, widziałam jej lwiątko. Widziałam je. Chyba twojego jeszcze nie widziałam. Wow, ale fart. Udało mi się fartownie uniknąć kolejnego komentarza Kiary na temat tego, że szukasz podobnych. O, pomyliłam się. Ale przynajmniej musicie przyznać, że są trochę podobni. Twoje dziecko chyba tu widziałem. No teraz mi idzie całkiem nieźle, bo się skoncentrowałam.
Do you remember where her cub is hiding?
Myślę, że tu? <laughs> Panu Bogu w oko.
Don't forget, you're looking for the cubs and mommies that look alike.
Looking for the cubs and mommies who look alike. Wiem. Wiem. No i ostatni ogień kuzyn Kowu idzie.
You only need to match one more mommy and her cub.
Brawo. Jestem się dumna. Sobie teorię na tym, że to jest matka Kowu.
Listen to them roar.
Of all the luck, we had to be caught in the middle of a lion family reunion.
It could be worse, Timon. At least these lions are our friends.
No właśnie Pumba przypomniał Timonowi, że te lwy są ich przyjaciółmi.
Dobra.
Play on the hardest level.
Najtrudniejszy poziom. Czy jesteście gotowi?
They think they've picked better hiding places this time. See if you can find them.
Now there are 8 lion mommies and their cubs hiding. When you find one, listen to it roar. Match the mommies and cubs that roar the same way.
Tak, teraz mamy 8 mami, 8 lwiątek, ale teraz nie wyglądają się podobnie, tylko ryczą podobnie. Po dźwięku musimy poznawać.
Can you find the mommy that roars like that cub?
To nawet nie była mama.
Can you find the cub that roars like that mommy?
Ta brzmiała podobnie.
<laughs> I think you're getting closer. <laughs>
Nie. Nie. Okej, zdecydowanie nie. Okej, to jest trochę podobne do jej.
Don't forget, you're looking for the cubs and mommies that sound alike when they roar.
Wiem, szukam podobnie ryczących. Też nie? Oj, to jest trudne.
Do you remember where her cub is hiding?
Nie wiem, dla mnie wszystkie ryczą tak samo.
Don't forget, you're looking for the cubs and mommies that sound alike when they roar.
Okej, na pewno jej młode było. Bo nie mówiło, że pamiętasz jej gniazdo. Nie. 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 Zdecydowanie nie. Też nie.
Don't forget, you're looking for the cubs and mommies that sound alike when they roar.
Kovu to nie jest takie proste.
Don't forget, you're looking for the cubs and mommies that sound alike when they roar.
Kovu, zamknij się.
Don't forget, you're looking for the cubs and mommies that sound alike when they roar.
Wiem, wiem, wiem. Okej. To nawet nie brzmiało podobnie. Też nie brzmiało podobnie.
<laughs> I think you're getting closer. <laughs>
Nie, Kiara, nie zbliżam się do właściwej odpowiedzi.
Nie mam pojęcia.
Don't forget, you're looking for the cubs and mommies that sound alike when they roar.
Kovu, ja się staram.
Do you remember where her cub is hiding?
Nie, właśnie to jest problem. O mój Boże, znalazłam jedną parę. Nie.
Don't forget, you're looking for the cubs and mommies that sound alike when they roar.
Wiem, Kovu, wiem. Ta? Nie, ekstremalnie nie ta. O mój Boże, trafiłam w kolejną.
Do you remember where her cub is hiding?
Gdybyśmy pamiętała, to byśmy tu nie byli.
I know they're out there.
Wiem, wiem, że tam są. Nie, ekstremalnie nie. Nie. O nie.
Don't forget, you're looking for the cubs and mommies that sound alike when they roar.
Wiem, staram się. Zaraz. Chwileczkę.
Do you remember where that cub's mommy is hiding?
Pamiętam ten dźwięk. <laughs> Nie. Tu?
Do you remember where her cub is hiding?
Niestety nie. Okazało się, że tak. Okazało się, że tak. I tu? Nie. Tu.
Tu?
<laughs> I think you're getting closer.
Nie.
<laughs>
Nie, ja myślę, że się nie zbliżam.
Do you remember where that cub's mommy is hiding?
Niestety nie. A, okazuje się, że jednak wiedział. Okej.
You only need to match one more mommy and her cub.
O, udało się. A to był zjazd rodzinny Kovu.
You found all the lion cubs.
Where are all the grubs? All I see are lions.
Did you say lions? Pumbaa, I didn't know there were lions out here. We'd better hide.
Normalnie gram w jeden poziom kilka razy, ale wybaczcie, to było zbyt stresujące. Muszę się odstresować, tworząc własnego lwa. Moje własne lwioce.
Boy, that was fun. Boy, that was fun.
<laughs> Let's come back here again soon.
Kovu tak się dobrze bawił, że powtórzył to dwa razy.
You can make your own lion cub here.
You can mix and match different animal pieces to create your own animal here.
Okej, możemy...
To see different types of pieces, click on one of the drawings over there. Click on one of the pieces down there to add it to your animal.
Tu mamy lwiego czada.
Another look. Here's another look at your animal.
<laughs> Hey, that lion cub looks like my cousin.
Tu...
<laughs>
Słyszycie? Kiara potwierdziła, że ma kuzyna. Mitu miał dzieci potwierdzone.
Undo, I print.
I wychodzi na to, że kuzyn Kiary wygląda tak.
Another look. A family of lions is called a pride. Each pride has its own territory or home.
Stado lwów po angielsku nazywa się Pride, czyli dosłownie duma. Każde stado lwów ma własne terytorium, czyli dom. Ten wygląda trochę jak Zira.
Another look.
Ryczy jak Zira.
Female lions do most of the hunting. They feed everyone in the family.
To głównie lwy płci żeńskiej zajmują się polowaniem, karmią całą rodzinę.
Another look.
No i tu mam takiego zabawnego. Wiecie co, jako że Kiara powiedziała, że ten wygląda jak jej kuzyn, spróbujemy zrobić nasze OC dziecko Mitu.
Another look. May.
Robimy dziecko Mitu, kuzyna Kiary, dziecko młodszego brata Nali. Może mieć potarganą grzywę, ładnie ułożoną grzywę.
Another. Another. Another.
Może mieć grzywę a la żołnierz.
Another.
Może mieć grzywę Kovu.
It sure is fun helping you create the animals.
I może nie mieć grzywy. Kiaro, mów, który wygląda jak twój kuzyn.
Another look. Another look. Another.
Słyszysz, Kiaro? Powtarzam szybko. Powiesz o tym, że któryś wygląda jak twój kuzyn?
Another look. Another.
Ta ostatnia próba. Jeśli nie powie, to my wybieramy, jaki włosy miałby kuzyn Kiary.
Another look. Another.
Ooh, that looks neat.
Another look.
Powiedziała tylko, że wygląda ładnie, nie jaki kuzyn.
Another look.
Okej, to w takim razie ja sama zadecyduję. Kuzyn Kiary ma takie piękne do tyłu włosy jak Skaza. O.
Ears. Ears.
Te uszy. Więc duże uszy do dołu. Małe uszy do dołu, małe uszy do góry.
<laughs> Wow, that's pretty.
Powiedziała, że jest ładne. No, no daj.
Baby lions are called cubs.
Małe lwiątka, małe lwy nazywają się lwiątka. Dziękuję ci za twą mądrość, Rafiki. Myślę, że takie uszy by miał.
Bodies.
A teraz szukam dla niego ciała.
Lions roar when they become separated from one another. A loud roar can be heard several miles away.
Thanks, Rafiki.
Lwy, kiedy się zostały od siebie oddzielone, to ryczą i jeden ryk potrafi być słyszany przez kilka mil.
Another look.
No właśnie, widzicie, jak ryczy. Więc może mieć takie potargane skarpetki z tego, co widzimy. Może mieć takie bardzo ładnie uczesane, porządnie umieśnione. Może mieć nadwagę. Może być chudziutki. Albo może być niski.
Another look.
Ja myślę, że kuzyn Kiary byłby dobrze odkarmiony, no bo w sumie jest członkiem rodziny królewskiej, nie?
Another look.
To teraz szukam dla niego ogona.
Tails. Tails. Tails.
No daj mi ten ogon. Może mieć krótki, zakręcony.
Another
Piękny, ładny, długi, dumny, króciutki, połamany.
Ooh, that looks neat.
Myślę, że długi ma. No i teraz pomalujemy, więc po raz pierwszy nie użyję magicznych kolorów.
color. Look at all the colors. Click on a color to pick it up. Then you can use it to color your animal. These are magical colors. Click on a color to pick it up. Then you can use it to color your animal.
Właśnie zwykle użylibyśmy tych kolorów, ale tym razem staramy się realistycznie zrobić nasze OC.
Another look. Color. Lion cubs love to pounce on anything that moves, anything that moves, anything that moves. This helps them learn how to hunt.
Małe lwiątka lubią skakać na wszystko, co się rusza, to pozwala im się nauczyć polować.
Another look.
Ooh, that color looks neat.
Trochę jaśniejszy na łapki, nie aż taki jasny. Za zielony.
<laughs> It sure is fun helping you create the animals.
Dobra. Może jednak trochę za jasny?
No chyba tego się będziemy trzymać. Też miałby jasne oczy jak Sarafina. Okej, różowy nos mu damy. Teraz jakiś... A, no i też uszy powinien mieć. Może tak zrobimy. Jaką grzywę on by miał? Bardziej brązową, wydaje mi się. No i to jest kuzyn Kiary. Tak wygląda dziecko mitu. I zaraz stanie się ono kanoniczne absolutnie, bo pojawi się w piosence, którą zaśpiewamy. Czy jesteście gotowi? Zaraz się pojawi w oficjalnej piosence Disneya. Kuzyn Kiary.
I
was born a lion, raised to be a king. I walk in Daddy's footsteps and try to be like him. Someday I just might live up to my name. But till that day, I'd rather play games.
He's just a cub, you know it's true. He's still got a lot of growing to do. Someday soon, it'll be his turn.
Now watch me play, it's the way that I learn.
I
give my paws a lick to make them shine. Shake my mighty mane, now I'm really looking fine. I open wide and roar for all to hear, and get ready to pounce when someone comes near.
He's just a cub, you know it's true. He's still got a lot of growing to do. Someday soon, it'll be his turn.
Now watch me play, it's the way that I learn.
Now it's your turn to be a lion cub.
Timon will show you how. Just do what he does.
Give your paws a lick to make them shine. Shake your mighty mane. Now you're really looking fine.
Mighty mane.
Open wide and roar for all to hear. And get ready to pounce when someone comes near.
Just a cub, you know it's true. He's still got a lot of growing to do. Someday soon it'll be his turn.
Now watch me play. It's the way that I learn.
The way that I learn. Watch him play, it's the way that he learns. Pewnie myślicie, że to już koniec odcinka i skończymy na ładnym widoku dziecka Mitu, który potrzebuje imienia. Proszę piszcie w komentarzach, jak waszym zdaniem nazywałby się syn Mitu. Nie. Dam jeszcze jedną szansę najtrudniejszemu poziomowi.
Playing hide and seek with the lion cubs is really fun.
<laughs> I like it too.
Wierzę, że tym razem pójdzie mi lepiej. Wow. Wow. Ty brzmiałeś trochę jak to? Nie? Jak to? Nie, to nawet ja muszę przyznać, że nie brzmiało w ogóle podobnie. Okej, to. Nie?
Do you remember where her cub is hiding?
Tak! Tak! Pamiętam! Sukces całkowity. Prawie, jeszcze mamy 7 par. Okej. Ani trochę niepodobne. Nie, niepodobne ani trochę. Wow, jaki traf szczęśliwy. Dobrze nam idzie. Tu? Znacznie lepiej nam tym razem idzie.
Do you remember where her cub is hiding?
Tak, jest jedyne miejsce, w którym mogło być. Nie wiem, gdzie jest twoje dziecko, wybacz mi. To zdecydowanie jest twoje dziecko, może że to twoja siostra bliźniaczka. To? Jestem prawie pewna, że już słyszałam dzisiaj twoją mamę. Tak. Dobrze pamiętałem, to była... Niechcący twoją ciocię kliknęłam. Ciocię bliźniaczkę.
Do you remember where that cub's mommy is hiding?
Pamiętam na drzewie. A dobrze się zdecydowałem zagrać jeszcze raz. Tym razem idzie mi zdecydowanie lepiej. Miu.
You only need to match one more mommy and her cub.
Tak, ostatnia para. Oh. Oj Boże, jaki sukces.
Gwiazd rodzinny. Rodziny Kovu.
They're roaring because they're happy you found them all.
A teraz
Return. Pride Rock.
właśnie, koniec już odcinka i myślicie, Marto, wszystkie zwierzęta już zrobiłaś, to koniec. Wcale nie.
Pride Rock.
Teraz, kiedy odwiedziliśmy wszystkie zwierzęta, nareszcie możemy pójść na Lwią Skałę, ale dopiero za tydzień. Więc nie dziś, za tydzień. Dziś już koniec odcinka, za tydzień Lwia Skała. Zobaczymy Simbę, Nalę i prawdopodobnego narzeczonego Kiary. Pa, pa. Zanim jednak pożegnamy się na ten tydzień już z mieszkańcami Lwiej Ziemi, chciałabym jeszcze podziękować moim patronom. Kim są patroni? Wy może pamiętacie, jak pan lub pani, albo pano uczące historii kiedyś wam opowiadali o tym, jak to Leonardo da Vinci, Michał Anioł mieli patronów, takich mecenasów sztuki, którzy wspierali ich finansowo po to, aby ci mogli tworzyć, a nie musieli iść, nie wiem, ryby sprzedawać czy coś. Tak więc następnym razem, gdy ktoś na lekcji historii będzie to wspominać, możecie powiedzieć, iż jesteście mecenasami sztuki, gdyż wspieracie Martę Tarasiuk. No, niektórzy wspierają Michała Anioła, inni wspierają lewki. Tak to już w życiu bywa. Na szczególne podziękowania zasługują Trzmiel Żwirek, Aleksandra Schumacher, Nekros Spyro, Dani Dir, Marta Filipiak, Juliusz Deslaucz, Piotr Orlik, Srebrna Stal, Alek Haber, Piotr Wołoch, Marii
Have fun. Give Simba and Nala my best.
You are an important member of the Pride.
Pretending to be other animals is fun, isn't it?